Hi guys.
Hi guys! Witajcie na moim kanale. Nazywam się Muffina, a w dzisiejszym odcinku będę Lexi przez 24 godziny. Lexi często wplata angielski w swoje wypowiedzi. Ja umiem angielski, ale nie umiem mówić po angielsku i mam naprawdę... Więc przepraszam za moją wymowę, już od razu was chcę przeprosić, ponieważ ostatnio strasznie wam się spodobały 24 godziny jako wersu, jako dziewczyny z domu X. Pamiętajcie, filmiki macie tutaj. To dzisiaj, na wasze życzenie, zrobimy 24 godziny jako Lexi. Zrobiłam mnóstwo screenów inspiracji, TikToków, zdjęć, shortsów, relacji.
Dobra, koniec, idziemy do Maka.
Shortsów nie ma. Nie teraz, ponieważ Lexi nie je śniadania. Jak można nie jeść śniadania? Jest mi strasznie przykro, bo ja kocham śniadanie. Śniadanie to jest mój ulubiony posiłek w ciągu całego, całego dnia. Chwilę temu umyłam włosy właśnie produktami, których Lexi jest ambasadorką. A tak się składa, że marka również wysłała je mi, więc mogłam skorzystać. Mało tego, jeszcze mamy jakiś rozświetlający olejek z drobinkami. To na pewno użyjemy. Jest na razie rano.
Tak jak mówiłam, jestem głodna, to nie jadłam śniadania.
Ale to później. Oglądam jej vlogi i od razu po wstaniu mówi, i to mówi otwarcie, że zmawia modlitwę, także wielki szacun dla niej, że ma odwagę o tym mówić, bo to jest po prostu sztos. Ja muszę się przemienić dzisiaj w nią. Przechodzimy do makijażu i zrobiłam parę screenów. Ona ogólnie rzadko się maluje, ale jak już jest pomalowana, to najczęściej sobie robi kreski, delikatne cienie, więc coś takiego spróbujemy dzisiaj wykonać. Paletką Natsu, by the way. Tak, wszyscy wiemy, że Lexi nie ma różowych brwi, ale robimy to, bo, you know, jestem Muffina. Dobra, ja już się ubrałam, na razie założyłam coś takiego. Mam jeszcze bluzę, ale to zostawimy już na wieczór.
A czekaj, bo ja mam pokazać twoje spodnie? Tak się oprezentujesz.
Tak, jeszcze do tego będę miała taką puchową kurteczkę, którą podobno ma właśnie Lexi. Zrobiłam sobie już makijaż i troszeczkę podprostowałam włoski, żeby były też w jej stylu bardziej. Ona ma przedziałek na środku, ja go zbytnio go nie lubię, ale właśnie takie musiałam zrobić. Teraz brakuje mi biżuterii. Lexi najczęściej nosi złoto i w dodatku jako kolczyki kółeczka, więc ja zakładam te drobiazgi. Komplet złotych bransoletek, no i taki złoty wisiorek, bo innego nie mam. Scrunchie! A i jeszcze taki pierścionek ja mam akurat ze sklepu Yuriko Stary, więc może ona też. Biżuteria już włożona, żadnej opaski niestety nie mogę mieć. Ona miała takie warkoczyki na jednym w sumie zdjęciu, może coś takiego bym zrobiła. Pomyślimy o tym. Ogólnie do bluzki włożyłam stanik, mimo że ona nie miała, ale you know, wolę jednak go mieć na sobie.
You know! <laughs>
Okej, a matko, czemu te jaja mi nie mówi, żeby je schować?
No nie widać ich.
Możesz pokazać, to jest nasz eksperyment ogólnie jajeczny, ale no tak, to miało być ściśle tajne.
Ściśle tajny eksperyment.
Nie wyszło!
A nie, oddaj to. Zabrała jajko. Co ty robisz?
Przetestujemy sobie teraz tą mgiełkę z brokatem, więc zobaczmy, co to takiego jest, bo jeszcze chyba jej nie testowałam. Aha, myślę, że to jest psikacz. Ej, ładny ten brokat. Wow. Jest ładnie, patrz. No ta jest matowa, ta jest taka błyszcząca, ładnie to wygląda. Zaraz się cała tym wysmaruję, ale ogólnie ja Lexi poznałam na żywo, na odsłuchu jej piosenki razem z Cleo.
Macie tutaj.
Lexi w sumie na żywo jest dokładnie taka sama jak w social mediach, więc widać, że nic nie udaje. Plus dla niej. W sumie podobną będę miała kurteczkę, co ona miała tutaj.
Ogólnie przed chwilą odebrałem twoją paczkę, proszę cię bardzo. Tak więc masz okazję ją przy okazji rozpakować.
Okej. Ja dostałam ją od Babako, z tego co widzę, ale totalnie nie wiem, co jest w środku, bo czasem mi wysyłają takie paczuszki, za co bardzo dziękuję. Anyway, rozpakujemy ją i idziemy wreszcie do Maka, no bo już będzie jakoś tak koło 12-13 i wreszcie będę mogła coś zjeść.
Jestem głodny.
No. Otwieramy.
A ja jem sobie batona.
Cieszę się.
Lexi też je batony?
Właśnie! Tak! Papitę! Musimy ją kupić!
Okej, którędy to się otwiera?
Odwrotnie, jasne, Muffina. No przecież.
Wiecie, Ania bez śniadania jest zła.
Tak, dan, dara, dan. Śniadanie jest najważniejszym posiłkiem w ciągu całego dnia Lexi. Okej, co my tu mamy? Jakie to jest wszystko różowe.
Co to jest?
Nie wiem.
To są obudowy na telefon.
A to kubki.
Jeden kubek, a drugi to będzie figurka. Co?
Folia bąbelkowa!
Odłóż to.
Jeśli też lubicie folię bąbelkową, zostawcie teraz kciuka do góry. Kciuk do góry, a my zobaczmy, co jest w środku. Tom i Jerry.
Etui na telefon, mówiłem. Buja! Pokaż.
O ja cię kręcę! Ej, oglądacie Toma i Jerry'ego, bo ja ich uwielbiam! Ale czad!
Okej.
To może ja od razu ją założę chyba.
Tu będzie kubek z Tomem i Jerrym.
Dobra, Kitek, miałeś rację.
<laughs> Myślisz?
Mi się wydaje, że to jest duży kubek, moim zdaniem. Tak, miałam rację! Większy kubek z twarzą Jerry'ego!
A, ale to...
Ale to jest czadowe! Ej, mega! Dobra, to ja zmieniam etui na to i widzimy się pewnie już w McDonaldzie. A w ogóle challenge jest 24 godziny.
A... Stój!
Jedliśmy w McDonaldzie, macie w proponowanych, także koniecznie tam zajrzyjcie, a my lecimy teraz do Maka.
Czy Lexi lubi Toma i Jerry'ego?
Nie mam bladego pojęcia. Kurteczka w stylu Lexi, sportowe buty i lecimy. Pojechaliśmy taksówką do centrum, żeby zrobić dwie rzeczy. Mianowicie zrobić fajne zdjęcie inspirowane Lexi i oczywiście zjeść śniadanie. Znaczy się obiad, przepraszam. Słoneczko na szczęście nam dopisywało, także mega. Mimo że strasznie wiało. Dojechaliśmy, teraz idziemy do metra zrobić zdjęcie. Idziemy do metra zrobić zdjęcie, które ona ma na swoim profilu. I mam nadzieję, że trafimy właśnie na takie wejście do metra. I ona ogólnie wstydzi się nagrywać w miejscach publicznych. Ja też, ale damy radę. Mamy bilety i to robimy, o matko. To będzie długie, to może zdążymy obydwie rzeczy zrobić.
Halo.
Będzie cringe, o matko.
No.
Totalny.
Musimy zrobić tylko okazję i będzie gites. W tą stronę jest gites. Jedziemy sobie na spokojnie.
Na środek trzeba.
No.
Okej, idziemy. Okej. Udało się. Wchodzimy. Mamy to. Proszę Państwa, mamy to. Udało się. Udało nam się. Udało. Mega. Dobra, teraz szybko idziemy na jedzonko, bo jesteśmy strasznie głodni.
Do maka.
O, tutaj. Lecimy, chodź Kitek. Trzeba coś wybrać. Duże fryty. Kitek, przestań. Zamówione. Idę teraz szukać jakiegoś miejsca. Frytaski. Obowiązkowo cola. Frytki oczywiście największe i wege burger, bo nie jem mięsa. Dobra, tam. O, nasz burgerek. Moje jedzonko bez mięcha, tylko wege burgerek, a Kitka?
Z mięsem.
Z mięchem. Kitek ma z mięchem.
Coś śmietankowy.
Że najlepszy?
No jak?
Frytki.
No i widzicie, mimo że nie jem mięsa, jakoś wybrnęłam. No i wreszcie się najadłam, ale trochę na to musiałam czekać.
Idziemy teraz na zakupy, ponieważ muszę zrobić sobie outfit, chociaż mam jeszcze jedną rzecz z domu w stylu Lexi.
Jej.
Outfit dobieram w Pull&Bearze, ponieważ właśnie tam Lexi miała swój pracy.
Chodzimy.
Zaczynamy poszukiwania stylówek Lexi.
Mam rzeczy, zaczynamy.
Lexi z reguły nosi takie luźniejsze rzeczy, bardzo wygodne, komfortowe, w kolorach takich beżowych, chociaż czasem fiolet u niej też widziałam. Brąz, beż i biel. Jedną rzecz znalazłam taką troszeczkę bardziej przy ciele, ponieważ też takie jej się zdarzają. Dresy oczywiście najwygodniejsze, w kolorach kremowych. Czułam się naprawdę w tej koszulce mega, dlatego ją kupiłam. Różne sweterki, bluzy, a to moim zdaniem jest totalnie w jej stylu, jak uważacie? Ten sweterek skojarzyłam trochę z tym jej sweterkiem, Może nie do końca, ale uważam, że jest uroczy. My już wróciliśmy do domu, słuchajcie, zajęło nam tak długo znalezienie papity! Szukaliśmy jej chyba w 4 sklepach. A czemu właśnie papity? Ponieważ Lexi właśnie tutaj jadła ten baton i nagrywała z nim, więc sugeruję, że darzę go dużą sympatią. Jadła tego fioletowego, a ja go nie jadłam już, powiem wam, parę lat.
Dlatego byłam zdziwiona, że w tylu sklepach go nie ma, przecież on był tak popularny jak Snickers.
Dajcie mi koniecznie znać, czy jedliście jakieś papitę i czy ją lubicie. Ona jest piękna, przecież to jest piękny baton, naprawdę.
Dawaj. I ocena?
Mam dzieciństwo.
Czyli smak starości, tak?
Do tego wszystkiego mam kolkę. Może nie z maka, ale kolkę. Zrobiłam sobie warkoczyki, tak jak Lexi miała na tym zdjęciu. Mam luźną bluzę, taką jak ona lubi chodzić. I do tego krótkie spodenki, bo właśnie w takich ona najczęściej chodzi. Krótkie spodnie, duża bluza i jestem ubrana jak Lexi. Na filmiku, na którym Lexi testowała zestaw maty w McDonaldzie, mówiła, że strasznie mu tego zazdrości i sama chciałaby takie coś mieć swojego.
Zestaw Lexi.
Bardzo marzy o własnej kanapce w maku, dlatego dzisiaj Muffina taką przyrządzi. Kanapka z maka a la Lexi w domu Muffinaart. Do niej kupiliśmy bułeczki z hamburgera, znaczy hamburgerowe.
Kupiliśmy ser żółty.
Serek. Kitek wziął jeszcze taki serek. Majonez, Kitek wziął lekki, bo stwierdził, że jest na diecie. <laughs> Wziąłem bez mięska, ponieważ ja nie jem mięska, a skoro to jest burger, który ja wykonuję, też chcę go zjeść, no nie?
Masz sałatę do niego?
Nie.
Masz pomidora do niego? Kurka masz do niego?
Nie, chyba.
To chociaż jalapeno. Też nie ma, bo zjadłem całe.
Teraz?
No i co teraz?
Zaraz pokażę, co mam. Poczekajcie. Bierzemy bułeczkę i przecinamy ją w pół. O, te hamburgerowe zawsze mają taki słodziutki zapach.
Zjedz sobie taką bułeczkę samą. No jest słodka.
Totalnie. Do naszych bułeczek smarujemy jedną stronę majonezem, drugiej strony dajemy musztardę i do tego jeszcze ketchupik z maka, no bo jak Lexi to wiadomo ma.
Majonez lekki. Na to, nie na tą stronę! Ja nie mogę, dobra, nie, chodzę stąd.
Czemu nie?
No gdzie?
No tu.
Gdzie to takie połączenie?
No tak. Jest i patrz, jeszcze zrobimy oko.
Nie, tak się nie robi. Nie, tak się nie robi!
Tak! Patrzcie! Nie, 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 nie.
Zepsułaś wszystko. Wygląda strasznie przerażająco.
Dalej kładziemy pierwszy serek, czyli ser królewski.
Czemu on jest królewski?
Bo król go robił. O, widzę podwójny plaster.
I na to ser topiony, cheddar. Nie, podarł mi się, miał być idealny. O nie. Dobra.
To bardziej jak kanapka wygląda.
Cicho. I do naszego burgera brakuje tylko jednego składnika. I najważniejsze to, czyli nasze jajeczko. Prawda, nie wyszło super idealnie, ale ważne, że jest. Dobra, wkładam patelnię. Zamykamy naszego burgerka.
Cheeseburgera.
I nasz burger dla Lexi, to jest kanapka własna Lexi z McDonalda, prezentuje się tak. Ja uważam, że wygląda całkiem ciekawie i połączenie jajka i sera jest naprawdę ciekawe. Do tego jeszcze jest majonez, sosiki.
Dobra, a co wy na to, żebym ja teraz zrobił szybko i pokazał wam końcowy efekt mojego burgera? Ocenicie, który będzie lepszy. To jest mój szybki burgerek z poczwórnym serem i z szyneczką, bo nie miałem mięska, tak więc wsadziłem tam pyszną szyneczkę.
No dobrze, no to zamiast frytek w zestawie Lexi będzie burgerek z mięskiem i burgerek z serem.
Dwa burgery.
Dwa burgery, właśnie!
Ej, tego się nie było w maku, zestaw z dwoma burgerami zamiast frytek.
Ej, szczerze, chciałbym taki zestaw.
No to widzisz, Lexi właśnie ma od nas stworzony zestaw.
Nigdy nie było, chciałbym taki zestaw.
Przestań głaskać tą bułeczkę, dobrze?
Co moja to jest? Idę ją jeść.
Bierz kęsa.
Na razie.
A właśnie, zapraszam Was na mojego Instagrama, Muffinaart, bo właśnie tam mam zdjęcie mojego rysunku, którego zrobiłam Lexi. Tutaj macie zdjęcie Lexi, które próbowałam narysować, a tutaj mój. Wiem, że jeszcze nie przyszedł super, cały czas się uczę, ale będzie mi bardzo miło, jak zostawicie tam serduszko. Zdjęcie już było jakiś czas temu, więc trzeba tam troszeczkę poszukać.
Ogólnie Lexi u siebie ma taki projektor gwiazd, właśnie nie wiem czy taki, ale tak, mamy taki do wyboru. Taki również, coś takiego, ale to jest chyba słabe. Oraz taki. I zastanawiam się, czy jakiegoś nie wziąć, bo to mega wygląda na zdjęciach.
Tobie to już się fest nudzi, co?
Ej, to jest fajne, w sensie to jest moja bardzo stara peruka z AliExpress.
No nie dziwię się, że bardzo stara, bo ty jesteś stara. <laughs> No co?
W każdym razie Lexi miała podobną, o wiele lepszą oczywiście, ale podobnym guście właśnie na tym zdjęciu. Także dzisiaj, proszę bardzo, może nie będę odkrywać tego.
Związałam sobie już włoski, jak najczęściej nosi Lexi w sumie. Jeszcze mogłam zrobić sobie takie warkocze, jak ona ma na MMA.
Lexi ogólnie mówi, że nie lubi siłowni, ale bardzo lubi te treningi. Ja osobiście uważam, że MMA nie jest dla mnie, więc dzisiaj raczej tego nie będę próbowała. Lexi ma kotki. Ja nie mam kotków, ale mam miamiała. Nie wiem, czy to się liczy.
To też jest kotek.
No właśnie, z ponczusiem.
Ja też jestem kotem.
Właśnie, no to w sumie mam kociaki. Dzisiaj jeszcze sobie na pewno odpalę jakiś film, żeby miło spędzić czas. Jeśli w ogóle chodzi o dzisiejszy dzień, to powiem wam, że to było chyba takie najspokojniejsze 24 godziny, jakie robiłam. Takie na chillu. Serio, bardzo mi się podobało. Strasznie się cieszę, że mogłam odwzorować to, co ona robi. Z tego, co jeszcze Lexi mówi, ona jest swoim własnym psychologiem. Actually. Ona...
<laughs> I know.
<laughs> Nie rozważaj mnie. You know, zamiast iść po prostu do psychologa, ona siada sama przed sobą, czasem jeszcze z kamerą i po prostu rozmawia na zasadzie, co dobrego dzisiaj zrobiła, co złego, co chciałaby zmienić, do czego dąży, więc sama przed sobą się otwiera, co jest naprawdę super zabiegiem. Ja osobiście uważam, że moim psychologiem jest Kitek, ponieważ jestem w stanie z nim w sumie w ten sposób pogadać, serio. Myślę, że też serduszko mi zrobi. A jeśli taki odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę i piszcie w komentarzu, czy je 24 godziny dalej, you know, zrobić kolejne, no nie? Tak, no bye guys! Pa, nie wiem jak to się żegna, nie pamiętam. Buziaki, pa!